Cześć, witam na kanale infouprawa. Pojawiło się już pierwsze pytanie, czy cukinia choruje. Czy to już jest mączniak prawdziwy? To znaczy, no, nie było, czy to jest mączniak, tylko po prostu, czy ta cukinia jest chora. Bo mamy tutaj sobie takie plameczki, takie srebrne, takie białe. Natomiast tutaj mamy drugą cukinię, to jest taka sama cukinia, która tych plamek nie ma. To znaczy, no, to już się zaczynają tworzyć. Tutaj zaczynają się tworzyć również. Jednak ona już takich plamek nie ma w większości. I no to jest dziwne, bo jedna ma, druga nie ma. Cukinie takie plamki mają i to jest naturalne, więc nie należy się tego bać. To znaczy, cukinia choruje na mączniaka prawdziwego, to jest bardzo groźna choroba. Zwykle ona się pojawia później. Zwykle jest tak, że cukinia zdąży już wydać dosyć dobre plony. Dosyć dobre plony, zanim zachoruje. No tutaj mam kilka moich krzaczków, konkretnie 6. Jutro będę dosadzał więcej. One troszeczkę tam dostały poprzez chłody, ale one się zabiorą. Także one chore nie są. Aczkolwiek później jest duże prawdopodobieństwo, że chore będą. Chore będą na mączniaka prawdziwego. Oczywiście jest wiele innych chorób. Tutaj jeśli ktoś ma moją książkę, to jest w książce opisane, jak wygląda mączniak prawdziwy na cukinii, a jak wygląda właśnie takie coś, że to jest zwykłe, że to jest po prostu naturalne, a mączniak to też ma takie plamki, ale są one troszeczkę inne. Więc tutaj zwykle teraz bez obaw z cukiniami się nic nie dzieje. W tym miejscu mam też groszki, bardzo ładne groszki, które również mają takie białe plamki. Zobaczcie sobie. Jednak to również jest kwestia naturalna. No, może później tam ten mączniak będzie. Natomiast teraz nic się nie dzieje, jeśli chodzi o groszek. Macie te białe plamki. Chciałem właśnie o tym też wspomnieć, jeśli chodzi o groszek, żeby nie robić nowego filmu, tylko po prostu to zamieścić w jednym. Więc plamki na liściach często są po prostu naturalne. Po prostu roślina ma takie jakieś plamki. Na przykład mam arbuza, który ma żółte plamki, to jest dla niego naturalne. Tutaj mam właśnie groszek, który ma te białe, srebrne plamy i to jest dla niego też naturalne. Dla cukinii tam to też jest naturalne. I naturalnie kończę ten filmik. <laughs> Taki krótki, ale co roku właśnie taki kręcę, żeby to wyjaśnić, bo co roku pojawiają się takie same pytania. Więc dzięki za uwagę. Zachęcam do zakupu mojej książki. Książki w formie papierowej, jak również w wersji elektronicznej. Na tą elektroniczną jest bardzo dobra promocja. Zachęcam również do zakupu mojego kalendarza warzywnika 2023. Wszystko można kupić na stronie infouprawa.pl, jak również na Allegro. To znaczy e-booka można tylko na stronie infouprawa.pl, jeśli chodzi o sam ten e-book. Pozdrawiam.